Był duchowym ojcem antykomunistycznej opozycji w Poznaniu. Wokół niego gromadzili się wszyscy, którzy chcieli walczyć z ówczesnym ustrojem. Dominikanin, ojciec Honoriusz, zginął w wypadku samochodowym. Trudno uwierzyć, że był to tylko wypadek. Klasztor Dominikanów drażnił PRL-owskie władze. Tuż obok Urzędu Wojewódzkiego stał kościół z potężnymi wieżami. Do tego zakonnicy głosili nieprawomyślne kazania. Jednym z najbardziej gorliwych kaznodziei był ojciec Honoriusz Kowalczyk. Potrafił porwać tłum homilią, w której analizował tekst biblijny.
Interpretował go w kontekście czasów obecnych, tego, co się działo teraz. Na przykład jak były strajki na Wybrzeżu, czy w Radomiu wcześniej, to on nie pomijał tego milczeniem.
Otwarte mówienie o strajkach musiało irytować komunistyczne władze. Między innymi dlatego w oknach Urzędu Wojewódzkiego wychodzących na dziedziniec klasztoru mieli swój punkt obserwacyjny. Teraz pracują tu urzędnicy Wydziału Zarządzania Kryzysowego. Do dziś zachowała się skrzynka z kablami łączącymi kamerę obserwującą klasztor. Bezpieka nie ograniczała się tylko do obserwacji.
Praktycznie każdemu klerykowi Służba Bezpieczeństwa zakładała teczkę osobową i tak samo było w przypadku ojca Honoriusza.
Ojciec Honoriusz miał swojego osobistego esbeckiego opiekuna. Oficer Służby Bezpieczeństwa przyjechał za nim do Poznania specjalnie z Krakowa, gdzie wcześniej dominikanin przebywał. Takie wyjątkowe traktowanie ojca Honoriusza wynikało też z tego, że miał bardzo duży wpływ na młodzież. Był opiekunem duszpasterstwa akademickiego. Studenci czuli jego silne wsparcie.
Często chodził na uczelnię odprawiać mszę świętą dla tych, którzy tam strajkowali, bo były strajki studenckie również razem ze strajkami gdańskimi.
Dominikanin ze studentami często wyjeżdżał na rajdy czy spływy kajakowe. Był dla nich przede wszystkim duchowym opiekunem.
Pokazywał nam zagrożenie konformizmem, taką małą stabilizacją.
Gdy zaczął się stan wojenny, ojciec Honoriusz z innymi dominikanami niemal natychmiast zaangażował się w organizowanie pomocy dla rodzin osób internowanych.
Pomoc to była i finansowa, i materialna, i taka duchowa. Wspierali na przykład matkę Piotra Majchrzaka po Po pobiciu jego ze skutkiem śmiertelnym.
Ojciec Honoriusz miał bardzo dobre kontakty na zachodzie Europy. Na początku lat 70. przebywał w Paryżu i Rzymie. To prawdopodobnie dzięki temu do klasztoru dominikanów docierało sporo darów z Europy, które rozdawano potrzebującym. Służba Bezpieczeństwa wiedziała od tajnych współpracowników, że w tych darach docierały do klasztoru także materiały do drukowania przeznaczone dla opozycjonistów.
Przekazywał pewne materiały, które przychodziły z zachodu, prawda?
Jeszcze w latach 70. ojciec Honoriusz wydawał niewielkie pismo duszpasterstwa akademickiego pod tytułem Przystań. Pismo to wychodziło w drugim obiegu, na jego łamach otwarcie dyskutowano o sprawach filozoficznych, religijnych, społecznych, ale nie tylko.
Publikowano rozmaite artykuły, również między innymi dotyczące białych plam z historii Polski, między innymi dotyczące poznańskiego czerwca.
O Przystani oczywiście Służba Bezpieczeństwa również wiedziała. Jeden z funkcjonariuszy próbował ojca Honoriusza przekupić, proponując mu wydawanie pisma w otwartym obiegu, na dobrym papierze i z ilustracjami. Ale dominikanin musiałby za to drogo zapłacić.
Że będzie przychodzić od czasu do czasu, że będzie na rozmowę, że będzie zamieszczał artykuły. No i ojciec się nawet nie oburzył. Tylko mówił, no wie pan, <laughs> jesteśmy z dwóch różnych światów niestety póki co.
To była jedna z łagodniejszych metod SB stosowanych wobec ojca Honoriusza.
On wspominał, że mu grożą, prawda, że jeśli będzie nadal tak to robił, co robi, to może żałować.
Nawet kiedy wyjeżdżał małym Fiatem poza Poznań, to cały czas ktoś za nim jechał. Ojciec Honoriusz zdawał sobie sprawę, że jest śledzony. Czasami podczas podróży nagle zatrzymywał się w lesie i z rozbawieniem obserwował, co robili jego opiekunowie. Nawet kiedy wyjeżdżał małym Fiatem poza Poznań, to cały czas ktoś za nim jechał. Mniej zabawnie było jednak w Poznaniu.
Jak ojciec wracał na przykład późno z miasta gdzieś, to na ogół go ktoś odprowadzał. Bo nawet jeżeli to była tylko dziewczyna, która bicepsami go nie obroni, to zawsze był świadek.
Tu w parku Moniuszki, kilkadziesiąt metrów od klasztoru, często przesiadywała grupa kilku wysportowanych mężczyzn, którzy wcale nie pili piwa, a byli bardzo zainteresowani tym, co dzieje się po drugiej stronie ulicy. Wszyscy współpracownicy ojca Honoriusza łączyli ich ze służbą bezpieczeństwa. Mężczyźni z parku nie ograniczali się tylko do obserwacji.
To kiedyś został zaatakowany w parku Moniuszki, uciekł wprawdzie, ale kilku takich młodych osiłków chcieli go pobić po prostu.
To, co dzisiaj wiadomo na temat inwigilacji ojca Honoriusza, to są w większości przypuszczenia i wspomnienia ówczesnych współpracowników i opozycjonistów, bo dokumenty Służba Bezpieczeństwa zniszczyła.
Duchowy opiekun poznańskiej opozycji w czasach stanu wojennego, ojciec Honoriusz był pod specjalną opieką Służby Bezpieczeństwa. Wszystkie ślady tej inwigilacji zostały zniszczone pod koniec lat 80. Mimo dokładnej kontroli ze strony SB Dominikanin nie zaprzestał swojej działalności. Na przykład na Wielkanoc 1983 roku zorganizował symboliczny grób pański. Wokół niego stały krzyże symbolizujące ofiary stanu wojennego. Aż nadeszła niedziela 17 kwietnia. Po niedzielnej mszy świętej ojciec Honoriusz wsiadł do pożyczonego malucha i pojechał do rodziców do Mławy. Nic nie wskazywało na to, że będzie to jego ostatnia podróż. Chociaż i on, i jego współpracownicy przeczuwali, że coś złego może się stać. Nim wyruszył w podróż, podszedł do studentki, która za kilka dni miała mu pomagać w prowadzeniu spotkania grupy Jak żyć prawdą.
I mówi tak, słuchaj Weroniko, jakby się tak, ja przyjadę, ale jakby się tak zdarzyło na przykład, że ja nie przyjadę, to ja ci bardzo proszę, żeby się te zajęcia odbyły.
Znajomi radzili mu, żeby nie spieszył się tak bardzo.
Żeby poczekał, w poniedziałek pojedzie, a on nie bardzo mówi, że mu zależy na tym, żeby być jak najszybciej u rodziców, no i po prostu wyjechał.
Miał przed sobą długą drogę. Planował przejechać ponad 300 kilometrów, by dotrzeć do Mławy, gdzie mieszkali jego rodzice. Była bardzo ładna pogoda. Nie pokonał nawet 1/3 drogi, gdy koło Wydartowa zwolnił na przejeździe kolejowym. Spokojnie przejechał koło domku dróżnika. Kilkaset metrów dalej doszło do tragedii. Samochód ojca Honoriusza z prędkością około 60 km na godzinę uderzył czołowo w drzewo i obrócił się wokół niego. Dominikanin został ciężko ranny. Karetka odwiozła go do szpitala w Mogilnie. Tam krótko rozmawiał z kapelanem. Powiedział wtedy znamienne zdanie.
Do drugiego, do tego księdza, niech ksiądz się modli za komunistów, bo to są biedni ludzie.
Właśnie to zdanie sugerowało znajomym dominikanina, że ktoś za tym wypadkiem stał. Stan zdrowia ojca Honoriusza pogarszał się.
Wielu oddawała krew. Jak ktoś z jakichś powodów nie mógł i go odsyłali z kwitkiem, do nich ja na przykład należałam, no to przykrość, bo się nie dało. No i niewiele poza tym można było zrobić. Modliliśmy się, rzecz jasna.
Dominikanin został przewieziony do szpitala w Poznaniu. Tu zmarł 8 maja 1983 roku.
Pogrzeb jego to była manifestacja całego środowiska poznańskiego. Były tam dwa chyba czy trzy autokary, prywatne samochody, a oprócz tego wielka procesja ludzi, którzy pieszo szli na Lutycką.
Jeszcze przed pogrzebem zdarzyło się coś, co wskazywało na udział SB w tym wypadku.
Funkcjonariusze SB poszli do przeora klasztoru Dominikanów i próbowali wywierać na niego naciski, żeby ogłosił publicznie z ambony, że to był na pewno wypadek.
Ojciec Honoriusz Kowalczyk zginął w wypadku samochodowym kilkadziesiąt kilometrów od Poznania. Wszyscy jego znajomi i współpracownicy uważali, że nie był to wypadek, tylko zamach przygotowany przez Służbę Bezpieczeństwa. Pierwsze dochodzenie milicja umorzyła bardzo szybko. Na asfalcie nie było śladów hamowania, uznano więc, że ojciec Honoriusz zasnął za kierownicą.
Biegli milicyjni stwierdzili, że wszystkie uszkodzenia w samochodzie, a zwłaszcza uszkodzenie przewodu lewego przedniego hamulca, musiały nastąpić w wyniku uderzenia w drzewo.
Ale nie ustalenia biegłych były najciekawsze w tym śledztwie.
Akta tego dochodzenia zażyczyła sobie Służba Bezpieczeństwa i trzymała je u siebie, z tego co wiem, 18 dni. Dopiero potem, kiedy zwróciła te akta milicji, milicja podjęła decyzję o umorzeniu śledztwa.
Po upadku komunizmu śmierć ojca Honoriusza została jeszcze raz przebadana, tym razem przez prokuraturę w Bydgoszczy. Jednak nie wyjaśniła ona tajemnicy tego wypadku. Przeanalizowano tylko jeszcze raz uszkodzenia samochodu.
Nie był na tyle uszkodzony, że kierowca stracił panowanie nad kierownicą.
Prawdziwym przełomem było pojawienie się nowego świadka w 2001 roku.
Zgłosił się do nas, do redakcji, kiedy wspominaliśmy w jakiś sposób ojca Honoriusza, człowiek, który twierdził, że wie, co stało się pod Wydartowem.
Świadek ten pracował kiedyś w ośrodku policyjnym w Kiekrzu i usłyszał szokującą historię. Do ośrodka wypoczynkowego MSW przyjechała specjalna ekipa, która się miała zająć ojcem Honoriuszem. Funkcjonariusze ci podobno jechali za maluchem Dominikanina i to oni doprowadzili do tego wypadku.
Wyraził się, że auto ojca Honoriusza zostało dygnięte z tyłu i uderzyło w drzewo.
Świadkiem tym natychmiast zainteresował się Instytut Pamięci Narodowej i zaczął trzecie śledztwo. Prokurator dokładnie sprawdził nowe informacje.
Zeznania tego nowego świadka zostały uznane za niewiarygodne, ponieważ nie pokrywały się z innym materiałem dowodowym, który został zgromadzony podczas śledztwa.
Ta wersja była niemożliwa, bo na asfalcie nie było widać żadnych śladów hamowania. Dodatkowo samochód nie był uszkodzony z tyłu. Ten tajemniczy świadek był mało wiarygodny również dlatego, że był tak zwanym świadkiem z drugiej ręki. To znaczy nie widział osobiście tej ekipy w ośrodku w Kiekrzu, tylko słyszał od kogoś, że ona właśnie tutaj przebywała. Dopiero podczas śledztwa IPN udało się znaleźć naocznych świadków wypadku. Nie widzieli oni żadnego samochodu, który uderzył w auto Dominikanina. Ale prokurator sprawdzał też inne wersje.
Zakres odniesionych obrażeń ojca Honoriusza wskazywałby na to, że tuż przed uderzeniem w drzewo próbował on coś podnieść, jakby z prawej strony samochodu, jakby się po coś schylał.
Być może więc ktoś rzucił kamieniem w przednią szybę auta. Ale naoczni świadkowie nie widzieli też nikogo na poboczu, kto mógłby rzucić kamieniem w szybę samochodu ojca Honoriusza. Można znaleźć inne wyjaśnienie takich obrażeń ojca Honoriusza.
Wiadomo, że on w tym samochodzie przewoził rozmaite pakunki i to też mógł być powód, że on się po prostu pochylił, bo coś tam się przewróciło.
Znajomi ojca Honoriusza mimo trzech umorzonych śledztw uznają jego śmierć za niewyjaśnioną.
Ile razy sobie powtarzam, że a może, no przecież mogło tak być, ale
Wątpliwości te wzmaga stara detektywistyczna zasada. Ten jest sprawcą, kto na przestępstwie najwięcej zyskał.
Wiemy już dzisiaj, że w ramach SB działała grupa przestępcza, grupa D, od słowa dezintegracja, która po prostu trudniła się likwidacją, tak to trzeba powiedzieć, likwidacją osób niewygodnych dla władzy.
O tym, czy ojciec Honoriusz zginął przypadkiem, czy też do jego śmierci przyczynili się funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa, prawdopodobnie nie dowiemy się nigdy, bo oni byli szkoleni w zacieraniu śladów.